Cześć wszystkim, Karciany Lamer z tej strony. Przedostatni z moich blisterków, które zakupiła mi żonka, bo jest taka kochana. Bardzo mnie tym zaskoczyła. Cała historia zostały nabyte w filmiku numer jeden. Jeżeli kogoś to interesuje, dosyć ciekawa sprawa. Bo tak jak mówię, biedronkowe, a ja ich nie zakupowałem wtedy, kiedy były. Ale nie będę się powtarzał, no bo kto by chciał tego słuchać po raz piętnaście. Po raz piętnasty tfu, tfu, tfu. Już wystarczy, że innych <laughs> historii, przemyśleń musicie się nasłuchać w co drugim filmiku. No to zgarniamy. I tak. Falcao. Falcao. Po raz drugi to wiemy, że to już na pewno będzie na końcu. Karta na razie idzie tu. Falcao, Drogba i Neymar, więc zaczniemy sobie od Drogby i Neymara. Dwa razy Falcao później. A limitka to Yaya Toure. No i niestety jest to już u mnie powtórka, chyba w numerze drugim z tego blisterka wpadła. Więc zaczynam się obawiać, że ostatnia też może być powtórką, no bo może być tak, że akurat e, za dużo, jeżeli chodzi o różnorodność tych limitek, nie powrzucali i wszystko co fajne już wpadło. No ale nic to, będę miał limitkę na wymianę. Jak macie jakieś fajne, interesujące limitki, bardzo chętnie się wymienię. Zaczynamy od Drogby. Ujęcie ninja do góry nogami. Piqué, Slimani po raz kolejny już dzisiaj był. Carlo Costly też. Ech, śmiechowy koleżka Pena. Kaladbari i Alvaro González. Zauważcie, jeżeli oglądaliście wcześniejsze części, chyba nie mam, więc okej, ale bardzo dużo pustych przebiegów, bez żadnej karty specjalnej. Neymarek. Także no sporo naprawdę, no, na w sumie dwadzieścia cztery saszetki, które będą, to już jest nie wiem czy czwarta, czy piąta. Przy okazji zostałem nauczony też, że pustych przebiegów. O ja, ludzie, widzicie te rogi? Kurde, weź sfokusuj. Nie widzicie, to wam pokażę, już czuję pod palcami. Uuu. Kurde, powolutku, powolutku. Pytanie teraz tylko, czy to będzie powtórka, czy nie. Yes, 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 yes. Powolutku, dawkujemy szczęście. Thomas Müller. Karik powtórka. Mena.
Ricardo Montolivo, Diego Lugano i... Ah, Double Trouble. No, Edison Cavani, Luis Suarez, ja tego dubla już mam. Ha, ciekawe kto z was by go chciał. <laughs> Yes. Oczywiście w pierwszej kolejności, jeżeli chodzi o wymianę tak wartościowej karty, to biorę pod uwagę inne double, także jeżeli ktoś ma jakieś trobulki podwójne, to bardzo chętnie się z nim umówię na wymianę. A jak nie, no to zobaczymy, co zaoferujecie. Z każdym na ten temat na pewno porozmawiam. Nie możecie mi na pewno zarzucić tego, że wam nie odpisuję, czy nie odpowiadam. Rzadko się zdarza, że jeżeli ktoś ma jakieś pytanie, no nie, jeżeli ktoś ma jakieś pytanie, to zawsze odpowiadam, ale jak na przykład jest jakiś gratulujący wpis, no to się może zdarzyć, że tam coś nie odpowiem, bo już zaczyna się, zaczyna się robić tego dużo. Setka mi stuknęła niedawno na kanale, także powolutku będzie, będzie sortowanie, wertowanie, ale jak długo będę mógł, to na pewno będę się starał z wszystkimi rozmawiać. Po to ten kanał sobie zrobiłem, żeby właśnie znajomości nowe zawrzeć i, i kultywować zbieranie kart. I mamy, o proszę, na defensyw roku Gary'ego Medela, ale chyba ja tą kartę dostanę za niedługo. Tak więc jeżeli ktoś nie ma tej karty, nie jestem pewien, ale możecie pytać, prawda? Sprawdzę i w komentarzach później napiszę. A zresztą każdemu, kto się pyta o moje powtórki, wysyłam listę, więc jeżeli tam się znajdzie w rubryce powtórki, no to no to kurde, patrzcie, limitka, wprawdzie powtórka, <laughs> powtórka, powtórka. Świetne dwie karty. Patrzymy jeszcze na Falcao. Może coś jeszcze ciekawego wpadnie, to już byłby po prostu na cztery saszetki taki, taki czad, że... Mm. Dobra, nie wyprzedzajmy, już widziałem zielony pasek. Mertesacker, Ruby Kruse, powtórka. Jak ktoś nie ma kompletu Australijczyków. Zagadujcie. Inler, Evra, Snyder i Lucas One to Watch. I bardzo się cieszę, bo ta karta to jest moja niepowtórka. Czat. No dobrze. Zdecydowanie najbardziej wartościowa karta z tych wszystkich blisterków jak do tej pory. Nawet jeżeli to jest powtórka, nie ma problemu. Jakoś się wymienimy. Ha. Szczęśliwy Lamer wszystkich żegna i zapraszam na kolejne filmiki. Trzymajcie się, pa!